Dziewięć. Sprawy romansowe i sprawy polityczne tak się w powieści naszej jednoczą i plączą, że nie możemy mówić o jednych, nie mówiąc o drugich. O tych drugich jednak, jak na ten raz, niewiele mamy do powiedzenia. Ślimaczyło się, że użyjemy malowniczego pana Marcina wyrażenia, na polu zabiegów dyplomatycznych. Ślimaczyło się na polu zapasów wojennych. Wyślimaczyła się wreszcie zbrojna interwencja mocarstw zachodnich sprzymierzonych z Turcją. Wystąpiły przeciwko Moskwie Anglia i Francja. Owa Francja, na którą liczyliśmy od czasów Ludwika piętnastego, z owym na czele swoim Napoleonem, którego spowiedź stryja na skale świętej Heleny czyniła niejako pomazańcem zbawienia Polski. Turcy chociaż się nie spieszyli z pojeniem koni w Choryniu, ale szli. Francuzi szli. Cierpliwości tylko trochę, wołali mężowie stanu w krajach zabranych. W Turcji formują się kozacy pod dowództwem Sadyka Paszy. Cóż to za jeden? Czy Polak? Ataman Czajka, odpowiadano pod wielkim sekretem. Któż to taki? Michał Czajkowski z Halczyńca, autor Anny, Owruczanina, Wernyhory. Jezusie Nazareński, a toć ja go znam, powiadał ledwie, że nie każdy i ledwie, że nie każdy przyznawał się do kuzynostwa z tym atamanem żartobliwej pamięci. Niektórzy z tych, co znali go bliżej, utrzymywali, że on Polski, jeżeli nie wywalczy, to wyłrze. Tak więc czy owak zbawienia pewność była. Chodziło jeszcze o cierpliwość, o wyczekiwanie w spokoju takim, żeby się Moskale nie domyślali niczego. Było to rzeczą nietrudną, czegóż się domyślać mieli. Wyczekiwano przeto, gadano, rozumowano, kreślono plany, wytykano etapy, spoglądano tęsknem okiem ku stronie Dunaju, przez który w mniemaniu powszechnym prowadziła droga wojenna, i zdziwiono się niepomału, dowiedziawszy się, że droga owa obróconą została nie przez Dunaj, Prut i Dniestr, ale na Sewastopol. Powariowali, był powszechny pomiędzy szlachtą głos. Spytaliby chłopa pierwszego lepszego. Pan Marcin gorzko i złośliwie zarazem uśmiechnął się, gdy o wylądowaniu wojsk sprzymierzonych w Krymie wyczytał. Widzisz, rzekł do synowca, kudy nasi? At! I ręką machnął. Panu Michałowi oczy zamigotały blaskiem nadziei zawiedzionej. Miał bowiem nadzieję, liczył na Napoleona. Nie dlatego, że był stryja swego synowcem, ale dlatego, że nie rozumiał, ażeby wojna, jaka przedsiębraną być miała bez postanowienia pokonania przeciwnika tak, iżby ten odnowić jej nie mógł.
Pomimo że uniwersytet skończył, nie rozumiał wojen konwenansowych i przytem nie umiał się wyzwolić spod wpływu opinii ojca napoleonisty, który był bonapartystą, sam nie wiedząc o tym. Zmieszała go więc wiadomość o wylądowaniu w Krymie, lecz nadziei mu nie odjęła jeszcze. Tak bo i to przykro się z nią rozstawać. Nie, stryjaszku, odparł. Nie można z tego stanowczych wyciągać wniosków. Nie utrzymuję czego innego. Nie jesteśmy strategami, trudno więc nam orzekać we względzie wojennym. Tak, możemy jednak orzekać o sobie i powiedzieć sobie tak. Jeżeli strategia wzbroniła armiom sprzymierzonym przyjść do nas drogą najprostszą i najkrótszą, czy pozwoli im przyjść drogą krzywą i najdłuższą? Najdłuższą? Gdzieżbyś dłuższą wynalazł? Chyba przez górę Ararat, przez wąwozy Elbrusa. Michał nic na to nie odpowiadał. W każdym razie nim przyjdą, upłynie jeszcze wody niemało i ty spieszyć się do domu nie masz czego. Za długo u stryjaszka bawię. I cóż ci to szkodzi? Nie próżnujesz przecie. Dla objaśnienia czytelnika powiedzieć winniśmy, że tak przez rok pobytu w domu, jak w czasie bawienia u stryja, pan Michał nie wychodził ze studiów, do których uniwersytet go przysposobił, dopełniając takowych czytaniem dzieł prawników, do czego w uniwersytecie i czasu nie miał. Czytał i pisał dużo, pracował nad sobą. Miał więc stryj rację, powiadając mu, że nie próżnuje. Racji tej pan Michał zaprzeczyć nie mógł. Mnie z tobą dobrze, ciągnął pan Marcin. Jeżeli zatem tobie dobrze ze mną, zabaw jeszcze tyle, ażebyś do roku dociągnął. Po roku zaś pojedziemy do Motylnicy razem, a z Motylnicy do Kijowa na kontrakty. Do czasu onego coś się rozstrzygnie. Będziemy wiedzieli może, czy Francuzi przyjdą, czy nie, i śmielej coś przed się weźmiemy. Czy zgoda? Stryjaszku, powiedz, bo jeżeli tobie ze mną źle, okno wnet otwieram i krzyczę zaprachaj. Mnie u stryjaszka jak w domu własnym. O cóż więc chodzi? Przytem pozwól mi rzecz jedną sobie powiedzieć. Nie chcę ja wdzierać się w tajemnicy duszy twojej, a tem mniej serca twojego. Nie wdzierając się jednak w takowe, nie mogłem nie uczynić spostrzeżenia jednego, które mi się w oczy rzuciło. Mając z ludźmi dużo do czynienia, nauczyłem się znać ludzi. Tyś tu przyjechał z chorobą jakąś. Ot tam. Tu ukazał palcem na Michała serce. I długoś się z nią szamotał. Pan Michał westchnął. Przekonany jestem, że byłbyś mi ją odkrył, gdyby ta choroba zwykłymi środkami uleczoną być mogła.
Byłbym ją stryjaszkowi odkrył, rzekł pan Michał tonem pewnym. Nie wchodzę więc w nią. Mogę się domyślać, żeś pokochał, dajmy na to cudzą żonę, lecz domysły moje dla siebie zachowuję, a tobie powiadam, że się szczerze cieszę, iż powietrze Groblisk podziałało na ciebie uzdrawiająco. Czy nie tak? Tak, stryjaszku. Więc że się i nie spiesz. Rozmowa powyższa objaśnień wymaga. Pan Michał w rzeczy samej przyjechał do Groblisk z cierniem w sercu, któremu uwiązł w owym dniu drugim Wielkiej Nocy, w którym to miała być wielka rzeź szlachty. Szlachcie uszło na sucho, on jednak dostał postrzał ze strony chłopskiej i to w samo serce. Zobaczył na hojdałkach dziewczynę i podobała się mu. Wy, co to czytać będziecie, nie uśmiechajcie się złośliwie i nie domyślajcie się niczego zdrożnego w wyrazie tym podobała się. Przypomnijcie sobie, co o panu Michale powiedział pan Marcin. Powiedział, że należy do tego rodzaju ludzi honorowych, co to w drugich szanują samych siebie. Na tem polega honor prawdziwy. Kto drugich nie szanuje, ten z pewnością jest sam bez czci. Człowiek, co policzkuje chociażby i lokaja swego, gotów sam policzek przyjąć i do kieszeni go schować. Owóż Michał nasz nie był z takich i zwróciwszy oko na chłopkę, zwrócił je z całym dla niej uszanowaniem, z całą czcią głęboką, jakby to nie była chłopka poddana jego, a jakaś królewna. Podobała się mu, piękną bowiem była. Piękno ma w sobie urok pociągający, to zaprzeczeniu nie podlega. Urok ów podziałał na niego. Uczuł pociąg do dziewczyny, pociąg jakiś nieprzeparty, który powszechnie nazywa się miłością, objawiającą się jednakowo od czasu pojawienia się na świecie rodzaju ludzkiego. Kwiatki się kochają tak samo jak ludzie, z tą jednak różnicą, że człowiek, istota rozumna, myśli. Istota moralna posiada sumienie, nie idzie więc za pociągiem owym ślepo po bydlęcemu, jak to czynią panicze niektórzy, różniący się od bydła tem tylko, że nagość ciała okrywają przy krawca pomocy, gotowaną strawę jedzą i pod dachem mieszkają. Nasz pan Michał, pokochawszy, myślał i sumienia się radził. Na drodze myślenia do oryginalnych doszedł rezultatów. Chłopka, powiadał sobie, cóż więc z tego? Czy to ją poniża? Bezwzględnie rzecz biorąc, ona taka dobra jak każda szlachcianka, hrabianka, księżniczka. Względnie zaś brak jej tylko poloru i ogłady do nabycia tak łatwych. Trzech najwięcej lat potrzeba, a po trzech latach można by ją na salony prowadzić i z damami wielkiego świata w zawody puszczać. Cóż to damy wielkiego świata, czy one co warte? Wiedzą tak niedaleko od absolutnej odbiegłej niewiedzy. A sercem? Czy serce pod stanikiem przez modniarkę uszytym ma bić inaczej, jak pod zgrzebną koszulą?
Na drodze myślenia przeszkód nie było najmniejszych. Młody człowiek usuwał jedne, strącał drugie i torował przejście sumieniu, które jakiś rodzaj przestrachu naprowadzało na niego. Stawali mu przed oczyma ojciec, matka, siostry, względem których poczuwał się przecie do obowiązków jakichś. Rozum wprawdzie perswadował mu, będziesz, że zważał na przesądy? On jednak nie mógł na tyle zdobyć się odwagi, ażeby perswazji tej bezwzględną przyznawać słuszność, a to dlatego, że chodziło tu o dogodzenie sobie samemu. Nie wydawało mu się, ażeby to miało być w porządku dla dogodzenia sobie wyrządzać przykrość rodzicom pod pozorem leczenia ich z przesądów. Przytem nie miał pewności żadnej, ażeby środek ten był skuteczny. A nuż by się nie powiódł? A nuż by sprowadził smutne jakie następstwa? Nie poczuwał się w prawie występować w roli lekarstwa, którego skuteczności pewnym z góry nie był. A jejże rodzina? Dla tej byłoby to podniesieniem wprawdzie, lecz czy podniesienie owo obróciłoby się na dobre? Jaką była we względzie tym pewność, w czem rękojmia? Rękojmi nie upatrywał w czem innym, jeno w sobie samym, na siebie zaś nie odważał się rachować bezwzględnie z obawy, zwykłej w ludziach sumiennych, przerachowania się. Rozum drogę przed nim oczyszczał, sumienie jednak ściągało na nią takie przeszkody, że przed takowymi stawał i ręce załamywał. Kochał bowiem, kochał bezmiernie, namiętnie. Ukochał nawet miłość tę swoją i zrobił z niej pewien rodzaj ideałów, który się wpatrywał jako w rzecz dobrą i piękną zarazem i nie wiedział, co z fantem tym począć. Wiedział tylko o jednym, o postanowieniu własnem, które było osnowy następującej. Jeżeli bym miał kiedy przed kim miłość moją wyznać, to przed nią, na samym ostatku. Dziwak! Ktoś jeszcze zawołać gotów. Nie. Każdy na miejscu jego człowiek honoru postąpiłby tak samo. Honor bowiem i sumienie idą w parze nierozłącznej i on nie mógł, słuchając głosu jego, przed sobą tego zataić, że zaczynając wyznanie od niej, mógłby jej głowę zawrócić, mógłby dziewczynę zbałamucić, mógłby dopuścić się uczynku niehonorowego. Nakazał więc sobie milczenie absolutne. Zamknął miłość swoją w sobie, jak maszynista parę w kotle zamyka i nosił się z nią. Nie zdołał atoli tego dokazać, ażeby się nie malowała na jego postaci, nie objawiała za pomocą czynów niektórych. Zrobił się zamyślony i markotny, także go matka i siostry zapytywały nieraz, co ci, Michasiu?
I byłby w kłopocie niemałym we względzie odpowiadania na zapytanie to, gdyby go nie wyręczała ciocia Karolcia. Co? Powiadała. Na Turków czekaj, niecierpliwi się. Ciągnęła pasjansa na intencją Michasia i uspokajała go, mówiąc, że Turcy są już w drodze. W tym względzie Turcy oddawali mu przysługę znakomitą. Co się zaś czynów tyczy, te wyrażały się za pomocą nieprzepartej chęci zbliżenia się do ludu i zapoznania się z nim. Zdawało się mu, że jest to wstęp konieczny do rozwiązania tego problemu, jaki mu miłość zadała. Z tego powodu szukał chłopów i szedł pomiędzy nich. To kiedy byli na robociźnie jakiej, to znów kiedy po chatach przebywali. Nie narzucał się im jednak, zbliżał się do nich z tą delikatnością, jaka cechuje człowieka szanującego godność ludzką. Szukał pretekstów i znajdował je z łatwością. Chłopi sami nastręczali mu takowe, jak się tylko z nimi zetknął i po ludzku się do nich odezwał. Gdy do którego zaszedł, każdy mu był rad, gościł go, chwalił się przed nim, użalał się lub też żądanie jakieś zanosił. Temu chrustu wiązki było potrzeba na obręcze, tamtemu do poprawienia bytu brakowało tylko paru snopków oczeretu z wierzchowiny. Jeden chwalił się pasieką, której posiadał pni sześć i której urządzenie znajdował pan Michał doskonałym. I co to? Odparł chłop. Moja pasieka to nic. Trzeba widzieć pasiekę serdecznego. Na wymienienie nazwiska tego pan Michał drgnął lekko. Ano, chodźmy, paniczu, to niedaleko. Dziś niedziela, to stary w domu. Zobaczycie. Pnij dwadzieścia, a jak stoją. Nie było do odmowy powodu. Michał dał się poprowadzić. Dziad siedział na przyzbie. Gdy na podwórze wchodzili, pies się do nich rzucił ze szczekaniem głośnym. Zasie, bosy! Krzyknął stary i wstał, ujrzawszy gościa niezwykłego. Pomakaj bik. Daj Boże zdrowia. Oto przychodzimy do was, Hryhore, zaczął właściciel ulów sześciu, bo panicz oglądali pasiekę moją, ta chcieliby jeszcze oglądać i waszą. I co tam, odrzekł stary. Pasieka jak pasieka zwyczajnie. Widzieć nie ma co, ale kiedy taka wola, chodźmy chyba. Poszedł przodem. Michał za nim. Poszli razem przez sadek, w którym się właśnie gruszki małgorzatki rumieniły. Pasieka w liczbie ulów dwudziestu kilku ustawioną była w półkole frontem ku wschodowi słońca. Ogromna lipa osłaniała ją od południa, użyczając jej cienia w skwarną dnia porę. Przed nią wystruganego miejsca kawał, mający zarys półkola, obsadzony był szlakiem kwiatów miododajnych. Nieopodal od ulów stały miski wodą świeżą napełnione, na której pływały na krzyż zbite deszczułki, służące za deski zbawienia dla pszczół, które by się topiły.
Z boku widzieć się dawał szałas zabudowany, przed którym znajdujący się koziołek zwiastował, że starzec oddaje się bednarstwu, a przynajmniej struganiu obręczy. Pod szałasem ule próżne, dla ulów zaś pełnych urządzone były tarasy w kondygnacje, niektóre z nich stały na podkopach. Oto pasieka moja, rzekł starzec, przyprowadziwszy gościa do szałasu i pokazując mu ręką na szeregi ulów. Michał popatrzył przez chwilę w milczeniu i odrzekł: urządziliście ją sobie, batku, dobrze. At, urządziło się, jak się umiało. Z temnika dużo pni wyszło? Dziesięć, jak obszył. Schowałem dwanaście, wyszło dziesięć. O, był to pomyślny na pasiekę rok. Chwalić Boga. Każdy pień stary dał roja i dwa młode wyrwały się z porojami. To niedobrze, gdy młode poroje dają. Jak kiedy? Zarobiły. Widziałem, że siła jest, ta i powiedziałem sobie, dawajcie poroje, kiedy taka wasza ochota. Mucha silna, to nic jej nie szkodzi. Ale poroje nie będą miały z czego pociągnąć. Lipa odkwitła, łąki skoszone. Pożywią się na chreczkach, panyczu. A odchodźcie no, ja wam pokażę jeden. Postąpił kroków kilka wraz z panem Michałem. Oto porój późniejszy. Odstawił deszczułeczkę od oczka, zdjął nakrywę, podniósł ul i wywrócił. A co? Odezwał się do Michała. Niech ino zarobią drugie tyle, to i podebrać będzie co i będzie z czem do temnika schować. Ta to pszczoła choć młoda, ale robocza. Michał przyznał staremu rację. A stare? Zapytał. Musiałem wziąć gdzie niektóre na podkopy, ciężkie, niech Bóg uchowa. Postawił ul młody na miejscu i na dowód, że nie przesadza, pokazał jeden ze starych, w którym w rzeczy samej plastry na zewnątrz sterczały. Prawda, powiedział pan Michał, odstępując i oganiając się pszczołom. Nie oganiajcie się, paniczu. One wam nic nie zrobią. Ot, patrzcie na mnie. Dziada pszczoły obsiadły, łaziły mu po nosie, po brwiach, po brodzie, po głowie, po karku i po zarosłych, a otwartych piersiach. Wam to nic, batku? I, odrzekł stary, mucha zna mnie, a ja muchę. Postawił ul na miejscu i począł dzieje pni jednego po drugim opowiadać. Ot ten, prawił, dał roja jednego, ta takiego dużego, co... Matko Boża, myślę sobie, chodisz tobie. Aż patrzę, a on we trzy tygodnie ma gotowego drugiego. E, myślę sobie, co tego to nie można. Ta i wyjąłem młodą matkę, a on trzysta mu kręciło.
Czy sobie jedną schował, czy się przybiła do drugiego roja? Wyszedł taki... Oto on tam stoi, pokazał oczami. I cóż, staremu nic? A nie. Chciał jeszcze jednego wypuścić roja, alem już nie dał. A młody? Niczego. W ten sposób gawędka ciągnęła się. Stary rozochocił się i rozpowiadał, aż na prowadzącej z chaty do pasieki wśród drzew ogrodowych wydeptanej ścieżce ukazała się dziewczyna z wiadrami pełnymi na ramieniu. Weszła i osłupiała, ujrzawszy niespodzianie pana Michała. Zsunęła koromysło z ramienia, wiadra na ziemi postawiła i nie wiedziała, co z sobą począć. Wnuka moja, rzekł starzec, widząc, że młodzieniec patrzy na przybyłą, jakby w zdumieniu z powodu zjawienia się w pasiece istoty nie będącej pszczołą. Wnuka moja przyniosła z krynicy wody świeżej dla muchy. Czegożeś stanęła i stoisz? Mokryna jakby ze snu zapytaniem tem zbudzona drgnęła i oblała się szkarłatem rumieńca, który ją do wiśni podobną czynił. Przyniosłam wody, dziadusiu, wybąkała. Tarze widzę. O, ale zostaw ty tu tę wodę, ta skocz do babusi, poproś jej, żeby ci dała rzezak i miskę jaką polewaną. Weź i tu przynieś. Dziewczyna się rzuciła, pędem oddaliła i wnet znikła między drzewami. Często, zapytał pan Michał, żeby coś powiedzieć, odmieniacie pszczołom wodę? Ile razy potrzeba? Pięć, sześć, siedem razy na dzień. Rzadziej jak dzień chłodny, częściej jak gorący. I ona, wnuka wasza, siedem razy do krynicy chodzi? Ba nie, rano tylko i wieczorem, a to mam tu dzban gliniany, w którym się woda chłodno trzyma. Dzban ten się napełnia i potem już z niego do misek się nalewa. I pszczoły piją? No, a jakże? Ot, gdybyście kiedy o wschodzie słońca do pasieki mojej zaszli, to byście zobaczyli. Siądzie, napije się i bzzz, poleciała. Jak ma wodę pod nosem, to za wodą nie lata daleko i więcej razy na dzień z miodem obróci. To tak samo jak chłop na pańszczyźnie. Jakby mu żonka obiadu i połudęka nie wyniosła, musiałby chodzić do chaty, ta co by on zrobił? Porównanie było trafne i nie zawierało w sobie przymówki żadnej. Choćby jednak i zawierało, to Michała nie dotknęłaby, w tej bowiem chwili zwróconą miał uwagę gdzie indziej. Wyglądał powrotu dziewczyny. Powróciła, lecz już swobodna, bez osłupienia w oczach i bez rumieńca na twarzy. Zdaje się, że przez ten czas nie tylko przytomność umysłu odzyskała, ale i o toalecie własnej pomyślała. Gdy z wiadrami przyszła, była bez zaściszki i bez bławatków w warkoczach.
Zaś Ciszka i bławatki nie mogły się pod szyją i na głowie same urodzić. Filutka? Ho, ho. Przyniosła rzezak i miskę polewaną i podała to dziadowi, a on jej na to: potrzymajże ty miskę, a ja pnij parę poderżnę. Ona trzymała. Dziad zaś ule wywracał i wybierając plastry co najpiękniejsze, na misce takowe układał. Dziewczyna, chodząc za dziadkiem, spod oka ku paniczowi spoglądała. Przypomniała sobie, że to ten sam, co na Wielkanoc na hojdałkach tak ją zmieszał widokiem swoim, iż ziemi pod sobą nie czuła. Odwzajemniała mu się więc, patrzyła śmiało i on oczy spuszczał, jakby znieść nie był w stanie potęgi blasku wzroku, w którym przecie, jeżeli była potęga jaka, to słodyczy pełna. Ale i słodycz potężną bywa, zwłaszcza jeżeli nie jest fabrykatem chemicznym, a pochodzi wprost z duszy i odzwierciedla się w oku. Dowodem miód ów, który się gromadził w stos na misce niesionej za dziadem przez Mokrynę. Pochodzi wprost od pszczół, które go zbierają wprost z kwiatów. Dlatego to potęga słodyczy jego taka wielka. Dziad wyrżnął w ulach rozmaitych siedm co najpiękniejszych plastrów, ułożył je na misce i rzekł do wnuczki: podajże to paniczowi i powiedz im, niech im tak w życiu będzie słodko, jak słodkim jest miód ten. Mokryna podeszła do pana Michała i podając mu miskę zaczęła: nacie wam, paniczu, niech wam tak będzie słodko, jak... E, jak... E, jak... Zająknęła się, zacięła i języka w gębie zapomniała. Cóż to się stało? Nic. Panicz się na nią popatrzył i z niego na nią coś niby przeszło. Wytłumaczmy fenomenów za pomocą prądu magnetycznego. Prąd magnetyczny w nią uderzył i dziadek za nią frazesu dokończyć musiał, dodając w końcu: nie dziwcie się, paniczu, dziewczyna, rzecz wiadoma, takie to durne. Od czasu owego pan Michał często do chaty Hryhora Serdecznego zachodził. Poznał się z rodziną jego całą, z Oksaną, z Nastią i z Iwasiem. Siadywał z dziadem na przyzbie i rozmowy z nim toczył, treści politycznej i społecznej. I tak na przykład starzec go raz zagadnął: powiedzcie mi, paniczu, co to ono będzie? Cóż takiego? Ta, że ludzie coś tam gadają, a i w cerkwi czytali nam jakiś tam namichwest, manifest zapewne. Ta licho jego wie, co w nim było, ale to pewne, że Moskal idzie szlakami wszystkimi, niby rzeka płynie. Od nas, że podwody pobrali. Najmit mój, jak poszedł trzy dni temu, jeszcze nie wrócił.
Młodzieniec wytłumaczył istotę toczącej się wojny. A po czyjejże stronie prawda? Po niczyjej. Car carowi chciałby kawałek posiadłości urwać. To to jest. I ja tak myślę. A biedny naród cierpi. Tylko że, jak się zdaje, jak nasz ma swoich Moskali, tak Turek ma swoich Moskali. Pan Michał nie zrozumiał, o co starcowi chodzi. Starzec mu wytłumaczył. Rzecz wiadoma, biorą rekruta i pędzą w Moskale. To samo być musi i u Turka. Domyślił się Michał, że w rozumieniu Hryhora Moskale i wojsko regularne to jedno i to samo. W rzeczy samej wieśniak na Rusi Moskalami nazywa wojsko wszelkie, francuskie, nawet angielskie, włoskie, niemieckie. Rozciągając tę nazwę i na urzędników mundury noszących, dalej zaś na ludzi przemawiających tym językiem, jaki w armii moskiewskiej panuje. Pan Michał nie wyprowadzał starca z błędu, musiałby się w obszerne wdać tłumaczenie. Hryhor innym razem z innej zaczął beczki. Powiadają, że Turek przyjdzie. Ta z czem on przyjdzie? Odpowiedź na postawione w sposób taki zapytanie była wielce trudną. Co on przyniesie? Tłumaczył starzec. Czy po przyjściu jego tak będzie jak jest? Czy może gorzej jeszcze? Może Polszcza stanie, odparł pan Michał. Toż to coś takiego ludzie gadają. Gadają jeszcze, że się jakaś swoboda narodowi należy. Należy się, odrzekł młody człowiek, i Polska ją nadać musi. Tu wytłumaczył istotę swobody społecznej opierającej się na równości obywatelskiej. Hryhor słuchał z uwagą i waś każdy wyraz jego pożerał. Starzec zapytał następnie, dlaczego Polska swobodę nadać musi, i pan Michał zniewolony został objaśniać, iż państwo polskie było to państwo szlacheckie, które upadło dlatego właśnie, że się na wyłączności politycznej szlacheckiej opierało, że zatem gdyby byt niepodległy odzyskało, musiałoby, ażeby się na powtórny nie narazić upadek, mieszkańców wszystkich bez różnicy wiary, języka, kondycji społecznej uczynić współuczestnikami swobód obywatelskich. Rozumie się, dobierał języka odpowiedniego dla wyłuszczenia prawd tych w formie jak najprzystępniejszej. Uciekał się niekiedy do porównań, do różnych figur retorycznych obrazujących rzecz. Hryhor i Iwaś pojmowali. Pokazywało się nawet, iż kwestie niektóre nie były im obce, jak na przykład kwestia uwłaszczenia, którą starzec pojmował także, ponieważ ziemia od Boga i człowiek od Boga, a zatem człowiek każdy ma do ziemi prawo.
Ono to tak, rzecz wiadoma, powiadał. Tak bywało za dziadów, pradziadów naszych. Iwaś napomknął coś o skrzyni. Cyt, psyknął na niego dziad. Pan Michał bywał u starego często. Powiedzieć o nim możemy, poił się trucizną, w której smakował i na którą antidotum znaleźć nie mógł. Szukał takowego w pracy, na próżno jednak. Rozkładając przed sobą dzieło prawnika jakiego, czytał oczami, ale nie myślą. Co więcej, spoza wierszy, spoza liter wyglądały ku niemu modre oczy dziewczyny. To się świętym pańskim zdarzało. Czytajcie żywoty świętych z komentarzami księdza Skargi. Rady sobie biedny chłopiec dać nie mógł. Przyszła jesień, z nią słoty. Przyszła zima, z nią śniegi. Preteksta chodzenia do Serdecznego wyczerpały się. On jednak po błocie, po śniegu chodził nie do chaty, a pod chatę. Wieczorami, kiedy się w okienku świeciło, podkradał się niby złodziej, byle postać dziewczyny ujrzeć z daleka. Męczył się i trawił. Pozostawał w stanie rozgorączkowania ustawicznego. Aż przyjechał stryj i zabrał go z sobą.